Cześć! Chciałem Wam pokazać naszą najnowszą kolekcję wiosenno-letnią loafersów. Udało nam się już ją w pełni skompletować, także Was zapraszam. Zacznijmy od tego modelu. To jest Berwick Penny Loafer szyty metodą Goodyear, polerowana bordowa skóra. A jeśli chodzi o detale podeszwy, konstrukcja York, tutaj mamy gumową zelówkę, skórę na glanku i z powrotem w pełni gumowy o, y, flek. Kolejny model to nasza autorska marka Partigiani. Model jest szyty metodą bolońską. Piękny brąz, licowa skóra. A detale podeszwy mamy kryty kanał. I tutaj mamy tą wstawkę gumową, to zwiększa odporność podeszwy, a kryty kanał jest detalem znanym z wysokiej półki, jeśli chodzi o obuwie. Kolejnym modelem jest taka perełka od Partigiani. Pleciona skóra w połączeniu z dziurkowaną podszewką. Ultra, naprawdę ultra oddychający model, świetny na lato. Detale podeszwy skórzana z tą gumową wstawką, a teraz zobaczcie na elastyczność tej konstrukcji. I to w połączeniu z tą oddychalnością, no jest to po prostu świetny model na lato. Kolejny model Partigiani to jest po prostu kontynuacja naszego bestsellera, czyli penny loafer zamszowe w jasnym odcieniu, szyte metodą Goodyear, na w pełni skórzanych spodach. Przechodząc dalej, mamy kolejny bestseller, kontynuację, tym razem penny też Partigiani, ale skóra licowa, piękny ciemny brąz. Tym razem podeszwa już nie jest skórzana, lecz też York, czyli całoroczny model. Dalej mamy model znów Partigiani, podobny do tych Tessel Loafersów licowych, tym razem jasny, miękki zamsz. I detale podeszwy, pełna skóra, kryty kanał. Również bardzo miękki model z miękką piętą. Dalej mamy kolejny model Partigiani, też szyty metodą bolońską, nieco ciemniejszy zamsz. Jest tutaj metalowe wędzidełko a la Gucci z ogniwkiem. Konstrukcja też bolońska, skórzana podeszwa, kryty kanał. Bardzo ładny model, warto go zobaczyć na żywo. I dalej mamy kolejną propozycję od Partigiani. Szyte metodą Blake, jasny zamsz, tutaj ten pasek penny jest nieco dłuższy. W pełni skórzana podeszwa i tutaj miękkość też jest naprawdę niesamowita. Bardzo miękki, fajny model.
I dalej mamy odzew na Wasze prośby. Wprowadziliśmy do oferty czarne penny loafer szyte Goodyearem. Jest to Berwick, taki całoroczny klasyk. Podeszwa York, także wilgoć jest niestraszna. I dalej mamy kolejny model Berwicka, polerowana bordowa skóra, Tessel Loafer, też szyty Goodyearem na podeszwie York. Bardzo zgrabne kopyto, piękny model. I kolejna perełka Partigiani, szyte metodą Blake. Plecionka, znów wędzidełko, tym razem tutaj bez ogniwka, a la Gucci. W pełni skórzana podeszwa, bardzo miękki model, naprawdę świetny na lato. Dalej znów mamy Partigiani, szyty metodą bolońską. Jasny zamsz, piękny letni model, jest to taka hybryda, mamy loafersy w połączeniu z monkiem. Detale podeszwy, skóra z tą gumową wstawką i kryty kanał. Świetny letni model. I dalej Berwick, szyty Goodyearem. Penny loafer, tym razem skóra licowa, bordowa. Bordowa skóra jest bardziej formalna od brązu, więc jest to świetny model na przykład dla gościa na ślub. Będą ładnie wyglądały z granatowym garniturem, w pełni skórzana podeszwa. Kolejny model Berwicka to taki oldschoolowy fason penny loafer. Tutaj mamy detal split toe, ciekawe wykończenie pięty. I podeszwa jest w pełni skórzana z ładnie wyprofilowanym glankiem. Kolejny model Berwicka, mocno mokasynowy, szyty Blake'iem, miękki zamsz, miękka skóra podszewkowa, w pełni skórzana podeszwa, ultra miękki z bardzo miękką piętą, też ciekawy model letni. Dalej znów kontynuacja naszego bestsellera, tylko tym razem Berwick. Jest to ciemny zamsz szyty Blake'iem, bardzo lubiliście ten model, więc go kontynuujemy. Skórzana podeszwa. I teraz przejdziemy dalej. I zaczniemy od Carlosa Santosa, czyli tym razem Portugalia. Model szyty metodą bolońską, nieco ciemniejszy zamsz. Podeszwa ma gumową wstawkę, także śmiało tutaj nie trzeba się martwić wilgocią. I kolejnym pięknym detalem jest podpiętek wykonany w pełni z zamszu. I dalej przechodząc mamy naszą polską mekę szytą w Słupsku. Model znów inspirowany a la Gucci, metalowe wędzidełko, piękna włoska cielęca skóra, w pełni skórzane podeszwy. Kolejny model to Carlos Santos. Znów tym razem całoroczny klasyk. Czarne licowe Tessel Loafers szyte metodą Goodyear. Piękna mięsista skóra, skórzane spody.
Dalej mamy znów Mekę. Vintage'owy taki wygląd właśnie znów penny loafer. Co ciekawe, jest to taki odcień zamszu wpadający trochę w śliwkę, więc nietypowy. Skórzane spody. Dalej znów mamy Mekę. Jeden z modeli, który bardziej mi się podoba. Znów vintage'owy wygląd, detale split toe, ale skóra jest cielęca, tłoczona a la krokodyl. Naprawdę niesamowicie to wygląda na żywo. W pełni skórzane podeszwy. Też szyty jest metodą Goodyear. I dalej mamy manufakturę, o której jeszcze w tym zestawieniu nie wspominałem, czyli Borgioli z Włoch. Piękna, ręcznie patynowana skóra, delikatny odcień brązu. Znowu mamy detal split toe. I jeśli chodzi o detale podeszew, to mam w pełni kryty kanał. Jest patynowana tutaj, krupon jest patynowany. Mamy te złote gwozdki. Piękne detale, naprawdę cudowny but. I dalej tak, mamy znów Mekkę. Tassel loafer, szyty metodą Goodyeara. Nietypowy kolor zamszu, bo jest to butelkowa zieleń, ale bardzo fajna alternatywa dla brązu. I też skórzane spody. I ostatni model, jaki Wam pokażę, to znów Borgioli z Włoch. Czarne tassel loafery, szyte metodą Blake, mięsista, świetna skóra i znów piękne detale spodów, czyli w pełni kryty kanał, złote gwozdki. I jest to nasza cała kolekcja. Mamy naprawdę duży wybór loafersów, więc zapraszam Was do nas do salonów w Warszawie i w Gdańsku. Zobaczcie je na żywo. Do zobaczenia.